Więcej miałem dziewczyn. A znajomych takich to też miałem tam, zachodziłem, widziałem, gdzie kto tam gdzie mieszka, po prostu to po prostu mogłem, bardzo byłem mile widziany, bo znali mnie z dobrej strony. A nawet z taką Asią, to jakiś czas już z nią byłem i były takie plany, że będziemy już razem ze sobą, ale po prostu no, spotykałem się z złodziejami, całe te wszystko i po prostu rozeszliśmy się. To miałem 19, a ona 18. Moja mama już po prostu w 90, od 90 roku była, w 87 wyjechała do Nowego Jorku, do Stanów. To było lepsze życie, wszystko. Jeszcze młodą osobą byłem i zabrała mnie. I mieszkanie mieliśmy własnościowe tu na Świętojańskiej 13, na pierwszym piętrze, 3 pokoje. Wszystko i umeblowane dobrze było i mam brata starszego, Mariusza, który po prostu zapomniał, że brata ma. Dobrze, on mu się wiedzie, podobno ma firmę w Anglii, tam budowlaną jakąś czy coś i po prostu.